Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Olej i jesteśmy po raz kolejny w grze Hearthstone. Tak sobie w sumie testuję nowe questy, nowe karty i sprawdzam, co nowego słychać na standardzie. A w sumie przypomniałem sobie, że przecież mieliśmy zrobić jedną bardzo ważną rzecz, zanim jeszcze wyjdzie nowy dodatek, czego kompletnie nie miałem czasu zrobić wcześniej. Otóż, okazuje się, że mój wspaniały druid, którym grałem przed dodatkiem, czekajcie, czekajcie, druid, druid, ma wbite czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć zwycięstw, co znaczy, że tak naprawdę brakuje nam jednego zwycięstwa, żeby wbić złoty portret druida. Kompletnie zapomniałem, że przecież mieliśmy to zrobić. Tutaj skupiłem się na nowych taliach. Dlatego też dzisiaj pogramy sobie właśnie druidem. To jest moja stara, stara talia jeszcze bez nowych kart na Hadronoxie i Trupicielu, ponieważ tak naprawdę nic w niej nie zmieniałem, bo nie planowałem nią grać, no ale w sumie korzystając z okazji, że dzisiaj mam chwilę, to sobie zagramy po raz jeden, jedyny, być może ostatni raz moim deckiem, starym, ulubionym z druida i postaramy się wygrać po raz, no, po raz pięćsetny i wbić kolejną klasę na złotą. Pozostanie mi do wbicia tylko w takim przypadku yy, Łotr i Łowca. Łotrem ostatnio sobie pogrywam na questie, chociaż muszę przyznać, że ten quest Łotra w porównaniu z questami na przykład Paladyna czy Druida jest mega słaby, ale nie ukrywam, że bardzo fajnie mi się gra tą talią, bo jeżeli mamy szczęście z T E S, to dochodzimy do bardzo absurdalnych sytuacji. Natomiast jeżeli chodzi o Paladyna, to tutaj Paladyn na tych jajkach mechanicznych jest mega mocny. No ale Paladynem w sumie nie planowałem na razie grać. <clears throat> Myślę także o łowcy, bo łowca na pojedynczych kartach także wygląda całkiem nieźle. No ale do tego bym musiał sobie stworzyć legendę tego Brana, który przyzywa króla Kruszora. No ale w sumie pomyślimy, zobaczymy, jak w praktyce mi się będzie grało różnymi taliami. I myślę, że wybiorę tą, którą mi się będzie grało najprzyjemniej. Tymczasem, jak widzimy, spotykamy szamana. Biorąc pod uwagę, że wystawił totem, pewno jest to jakiś szaman na mm, okrzykach bojowych.
Gotowe.
No, zdecydowanie jest to talia na okrzykach bojowych, patrząc już po tym, co używa. Dobra, więc musimy dreszczołaka w jakiś sposób zjarać, może nam się uda. Spadające gwiazda, wiecie co? Zrobimy tak.
Gotowe.
To jest użycie spadających gwiazd w dość nietypowy dla mnie sposób, no ale chcemy, żeby mnie nie atakował. Karty niech sobie dobiera.
Bogacz zawsze ma rację.
Ważne tylko, żeby mnie nie atakował.
Serio? Musiał dostać coś takiego. Dobra, dobierzmy sobie dwie karty. Nie ukrywam, że naturalizacja tutaj by była dla mnie najlepszą opcją. Niestety nic z tego. Ale może teraz? Nadal nie. Trochę lipa. Bo jest mi bardzo potrzebna naturalizacja w tej sytuacji. Eee, kurczę, spalenie dreszczołaka albo tej karty, która cofa wszystkie karty do ręki i tutaj by mi tak naprawdę grę wygrała. Więc nie ukrywam, że właśnie liczę na coś takiego. Oczywiście musiał dostać taunta. Kurczę, to nie to, na co liczyłem. W dalszym ciągu. Naturalizację, gdzie jesteście? Nie wiem, czy to nie jest zły pomysł z mojej strony, że, że tego nie niszczę. Dobra, zróbmy tak. Gdzie są moje...
Cóż za wspaniały okres.
Mhm.
Światłość nie osądza.
Dobra, to i może wygrać grę, więc to oczywiście użyjemy.
Włączam mentalny dyslokator T C sto trzydzieści.
Niestety nic z tego. Ojej, no kurde. Naturalizacja, gdzie jesteś?
Może pokrzyżujemy ich plany.
Mhm. Jest mega słabo.
Zawsze ma rację.
Mega słabo jest, że mi się naturalizacja nie trafia. To może chociaż Death Grip? Też nie. Come on!
Nadal nie to.
Będzie ciekawie.
dziesięć kart. Dwie naturalizacje, których nie mogę trafić. A które mi są teraz mega potrzebne.
Włączam mentalny dyslokator T C sto trzydzieści.
Ja pierniczę, no koleś. Teraz to już nawet naturalizacja mi nie pomoże, już jest zdecydowanie za późno na nią.
Będzie ciekawie.
Okazuje się, że jeżeli tą walkę przegram, to głównie ze względu na dobieranie kart. No. Pozamiatane. Teraz jest naturalizacja. Trochę za późno o jakieś pięćset tur.
Będzie ciekawie.
Frustrujące strasznie, że miałem tak naprawdę wygraną grę, gdybym tylko mu coś zjarał, a oczywiście naturalizacja musiała się trafić na samym końcu. W momencie, jak już tak naprawdę nie jest mi do niczego potrzebna. Bo teraz mój przeciwnik wystawia dreszczołaka i ma niekończące się karty.
O, pradawne duchy! Wypaćcie te drzewa! Skalajcie strumienie i przeklnijcie ziemię! Będzie ciekawie.
No dobra, zobaczymy, jak to się skończy. Może go fatyga zabije, chociaż wątpię. Przecież teraz będzie do y, końca świata wtasowywał kolejnych stronników do talii.
Mam łapy parzaste i mam zębną paszczę. Mam łapy parzaste i mam zębną paszczę.
O! Czekajcie, nie wtasował żadnego.
O!
Już prawie nie mam kart.
Chyba mi się udało całkowitym fartem, że akurat y, rozmnażanie dreszczołaków to było ostatni okrzyk bojowy, jaki zatriggerował.
Niech natura ci błogosławi.
Czyli jak widzimy, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Co prawda karty mi podchodziły mega tragicznie, ale jak widać, ktoś miał większego pecha ode mnie. No i dobra, i w ten sposób wbijamy zwycięstwo numer pięćset i po raz kolejny obejrzymy tą cudowną animację, której już wieki nie widziałem tak naprawdę. Okej, złoty druid wbity. Jak widać, Malfurion jest bardzo szczęśliwy z tego powodu. Jak widać, w międzyczasie nasza Lunara zmieniła płeć, ale jak widać, znowu jest Lunarą. No dobra, zwycięstwo numer pięćset druidem wbite. Tutaj możemy w ten sposób oficjalnie zakończyć pojedynki starymi taliami i wrócić już na stałe do nowych deków. A na dzisiaj to było tyle. Dzięki wszystkim za oglądanie. Trzymajcie się, do usłyszenia następnym razem. Cześć!